Proszę bardzo, akcja.
Kochani, jest 4:30 rano, wstało słoneczko, a ja chciałam wam życzyć pięknego dnia. Hashtag szczęśliwa Irenka. Obserwujcie!
Jak odzyskać życiową energię? Rób to, co ja. Ładuj baterię w gronie najbliższych, odpoczywaj na łonie przyrody, bądź aktywny fizycznie, dbaj o sen. Jeśli chcesz usłyszeć więcej takich porad, zaobserwuj mój kanał. Hashtag psycholog emocjonalny.
Jest 7 rano, dziewczyny, ja właśnie zrobiłam 100 tysięcy kroków. Jest forma, kochani. Hashtag dziewczyna w formie, hashtag rewolucja, hashtag biała szałwia, hashtag pobudka.
Jak zasnąć? Włącz Filmixa, wybierz kategorię wszystko i scrolluj aż do zaśnięcia. W razie wybudzenia powtórz. Hashtag oaza snu. Dajcie suba dla sukuba.
Kochani, absolutne szaleństwo. Kolejna wycieczka zagraniczna, na którą zaprasza mnie mąż. Tym razem Bahamasy, słońce, palmy i małpy. Hashtag szczęśliwa Irenka. Obserwujcie!
<laughs> Każdego dnia staraj się znaleźć powód do śmiechu. Jeśli to niemożliwe, śmiej się bez powodu. <laughs> I chce się żyć. Jeśli chcesz usłyszeć więcej takich porad, zaobserwuj mój kanał. Hashtag psycholog emocjonalny. Hashtag instaoptymista.
Globalne ocieplenie, smog, wycinka lasów. Jak to powstrzymać, zanim wyginiemy? Ja wiem. Więcej już wkrótce. Hashtag tajemnica. Czas działać! Jest tyle do zrobienia!
Jak zasnąć? Część druga. Zacznij myśleć, ile masz rzeczy do zrobienia, przyjmij pozycję horyzontalną i śpij. Działa o każdej godzinie. Hashtag oaza snu. Dajcie suba dla sukuba.
Jest 8 rano, a więc czas na śniadanko. Łyk słońca, plasterek uśmiechu, kromka energii, a to wszystko posypane mielonym szczęściem. Czy wy wiecie, ile wokół nas jest mielonego szczęścia? Hashtag zdrowe śniadanko. Pokochaj siebie, pokochaj swoje życie, pokochaj swoje detergenty! Obserwujcie!
Jak przełamać swoje wewnętrzne lęki i traumy? Przypomnij sobie, jak w dzieciństwie bawiłeś się patykiem i jak łatwo było ci go złamać. Wyobraź sobie teraz, że twoje wewnętrzne lęki i traumy to ten patyk i złam go w głowie. Ja teraz sobie wyobrażam swoje wewnętrzne lęki, widzę je, zamieniam je w myślach w patyk i trach! Przełamane! To takie proste. Są pytania?
I jest odpowiedź, dziewczyny! Do pudeł! Dziewczyny, oto rewolucyjna dieta pudełkowa firmy Jadła Schudła. Dziewczyny, sztos!
Pudełka są oczywiście z recyklingu po butach. Będziesz jadła z pudła? Bo ja tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Jak zasnąć? Część trzecia. Tradycyjne owce. Zacznij liczyć beknięcia i śpij. Działa również z innymi zwierzętami. Hashtag oaza snu. Dajcie suba dla sukuba.
Kochani, te łzy to łzy wdzięczności, że jesteście. I dzięki wam spełniają się moje marzenia, a w dodatku mój syn się żeni. Hashtag szczęśliwa Irenka, obserwujcie.
O, jest pytanie. Hashtag Sleepwalker. Co mam zaobserwować, żeby nie słyszeć już więcej takich porad? <laughs> Widać, że ktoś nie przełamał patyka, kochani. Jakieś inne pytania? Hashtag Mądry Marek.
Rata miesięczna 3400 zł bez śniadania i kolacji, a to mniej niż najniższa krajowa. Dodatkowo z kodem Precz z patriarchatem otrzymacie ode mnie 50% zniżkę. Będziesz jadła z pudła? Bo ja tak.
Jak zasnąć? Część czwarta. Weź dowolną książkę i zacznij czytać. Sen powinien nadejść w połowie pierwszej strony. Książki można zdobyć od starszych osób. Hashtag oaza snu. Dajcie suba dla sukuba.
Kochani, jest 13:00, a ja tańczę ze szczęścia. Hashtag szczęśliwa Irenka, obserwujcie.
Kochani, to nieprawda, co pisze Sleepwalker, że korzystam z Wikipedii. Z niczego nie korzystam, wszystko z głowy. Wiem to sam. Będę pozywał za głupie wpisy. Hashtag Mądry Marek.
W oczekiwaniu na ekorewolucję przysłałam wam kilka ciuszkowych inspiracji. Dziewczyny, sztos, bawełenka, eleczka, bluzeczka się nie uciąga, natomiast spodnie też nie.
Jak zasnąć? Część piąta. Zjedz duży obiad, zrób mocną kawę, nie pij. Czekaj, aż wystygnie. Hashtag oaza snu. Dajcie suba dla sukuba.
Ha! Jest 16:00, a ja wciąż tańczę ze szczęścia. <laughs> Obserwujcie!
Co to znaczy wziąć za swoje życie pełną odpowiedzialność?
Trzeba ją uciągnąć. Przepiękna. Bawełenka, eleczka, w sam raz na rewolucję.
Jak zasnąć? Część szósta. Ta rolka jest do zapętlenia, powtarzaj za mną. Nie myśl, nie myśl, nie myśl.
To jest twoje życie! A to jest twoja odpowiedzialność. Musisz ją po prostu wziąć. Jeśli ją weźmiesz, będzie twoja i poczujesz pełny smak. To jak z soleniem potraw. Jeśli nie posolisz, smaku nie będzie, bo nie posoliłeś, nie wziąłeś odpowiedzialności. Lepszej rady nie usłyszysz.
Nie myśl, nie myśl.
Nie myśl, nie myśl, nie myśl.
Kochani, jak ja się cieszę, że wy mnie widzicie.
Nie wchodź mi w relacje! Kochani, sprostowanie, bo piszecie. Oczywiście, że sól jest niezdrowa, nie można przesolić, jak to w życiu. Pytanie od Sleepwalkera, czy da się życie przepieprzyć? Nie, nie da się, jeżeli będziesz podążał za moimi radami.
Nie myśl, nie myśl.
Nie myśl, nie myśl, nie myśl.
Nie myśl, nie myśl, nie myśl, nie myśl.
Dziękuję bardzo.
Nie myśl.